Więc no już wtedy poleciałem trochę ze Springiem od Java Start, bo wziąłem sobie u nich abonament. Super opcja, jak chcecie sprawdzić, czy fajne mają kursy, bo tam no super opcja. No i czekałem, aż Bartek odpali kurs Junior Java Ready i odpalił w czerwcu. Napisałem dwa projekty i tyle. Trochę LeetCode'a jeszcze tam było robione, jakiś SQL. I to chyba wszystko.
Okej, bardzo, bardzo szybko to poleciało, <laughs> te kilka miesięcy, które gdzieś tam przerabiałeś tak naprawdę. Chciałbym się cofnąć do tych zadań na studiach. Czemu uważasz, że właśnie tam one nie przygotowują do pracy? I jakiego typu to były zadania? Czy pamiętasz coś, co możesz wspomnieć, żeby ktoś, kto na przykład ma teraz te zadania, żeby się nie załamywał na przykład, co nie?
Dobra, no to było tam trochę takich zadań z wielowątkowości, które były spoko, ale zaczęliśmy w pewnym momencie opierać całą naszą naukę obiektowości w Javie, gdzie ona jeszcze leżała, bo nie omawialiśmy w żaden sposób kolekcji, jakoś bardziej. Strumienie to w ogóle do tej pory nie były poruszone, kiedy teraz już gadamy o wzorcach projektowych z jakiegoś powodu i to o wszystkich, bo musimy pogadać o wszystkich wzorcach projektowych i zrobić jakieś losowe zadania.